Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, szesnasty dzień marca, kolejny dzień Wielkiego Postu, druga połówka trzeciego tygodnia wielkopostnego, kolejne pustyniaki. Serdecznie zapraszam, czołóweczka, jedziemy! Moi drodzy, moi mili, moi kochani, serdecznie Was witam i jak zawsze serdecznie zapraszam na mądrość Ojców Pustyni w tym Wielkim Poście. Posłuchajcie od Abba Eliasza historii. Powiedział Abba Eliasz: zobaczyłem raz brata, który chował pod pachą bańkę wina. Chcąc więc zawstydzić diabła i okazać, że to przywidzenie, poprosiłem tego brata, bądź łaskaw i uchyl płaszcza. On uchylił płaszcza i okazało się, że nic nie trzyma. Mówię wam to, żebyście nie wierzyli, nawet jeśli na własne oczy widzicie albo słyszycie. O ileż bardziej jeszcze powinniście pilnować swoich myśli, pojęć i zamiarów, skoro wiecie, że to szatan wam je poddaje, aby zanieczyściły duszę bezużytecznymi rozważaniami, a odciągnęły ją od zajmowania się własnymi grzechami i Bogiem. Kochani, można powiedzieć trochę naiwna opowieść, nie? Przecież widział własnymi oczami, jak właśnie mówi, czasem coś widzicie, jesteście przekonani. Kochani, to oczywiście nie chodzi o to, żeby załgać rzeczywistość, ale kochani, chodzi o to, czy mamy taką generalną postawę, że podchodzimy, że tak powiem, z nastawieniem spodziewającym się dobra, czy też nie. Kochani, szatan nas nieustannie oszukuje, odwracając nasze oczy od nas samych, od naszych grzechów, pokazując nam wszystkie słabości wszystkich ludzi. Oczywiście niektóre są prawdziwe, to jasne, ale większość jest w ogóle zmyślona. Kochani, ja już wam to mówiłem wielokrotnie też chyba. Ja, ja zawsze jak spotykam człowieka, który ma taką, ma taką manię wskazywania grzechów innych ludzi, czasem prawdziwych, tak, nie, nie, nie zawsze wymyślonych, ale czasem prawdziwych, ale ma takie coś, że jakby jest takim mistrzem w dostrzeganiu, że ten robi źle, ten robi źle, ten robi źle. I nawet można powiedzieć, że bardzo wiele rzeczy widzi, że tak powiem wyraźnie, bo rzeczywiście ktoś robi źle i on to potrafi zobaczyć. Kochani, ale jeżeli ktoś w kółko to robi, to jest bardzo prosty znak, że on w ten sposób zakłamuje prawdę o własnej grzeszności. Mówi ta historia, nie? Tego Abba Eliasza, że szatan bardzo próbuje cię odciągnąć od twoich własnych grzechów, a jedną z najlepszych metod robienia tego jest zwracanie twojej uwagi na grzechy innych. Kochani, mówię, to nie chodzi o to, że mamy teraz załgać rzeczywistość i mówić sobie, tylko ja jestem grzeszny, nikt inny nie jest grzeszny, nie? Ale kochani, czasem jest wręcz tak, że nam się naprawdę wydaje, jakby patrzymy na kogoś, słuchamy kogoś, mówimy, nie, nie, to jest naprawdę złe, to co... Ja muszę wam się przyznać ostatnio, jest taki człowiek, nie będę mówił z nazwiska, wybaczcie, ale nie, nie chcę robić żadnych personalnych wycieczek. Jest taki człowiek kościelny, który mnie niesamowicie po prostu irytuje. Niesamowicie.
Gada takie rzeczy, że ja bym, ja, ja bym go po prostu porozcinał, jakbym mógł. Przepraszam, no wybaczcie brutalność tego, co mówię. I jestem też przekonany, że jakby część z tych rzeczy, które on mówi, to są naprawdę głupoty, to są takie rzeczy, które po prostu niszczą wiarę, niszczą Kościół i tak dalej. I jakby trzeba z tym walczyć, to jasne. Ale miałem ostatnio taki czas, to byłem akurat na rekolekcjach w jednym mieście i dużo jeździłem samochodem, przejeżdżałem z jednego miejsca do drugiego, akurat tak, tak było to ułożone i dużo jakoś o nim myślałem. I, i muszę wam się przyznać, że nagle zacząłem do, dostrzegać różne dobre rzeczy, w takim sensie nie, nie dobre rzeczy, które on robi, tylko pomyślałem sobie, że te rzeczy, które on mówi, które, które, które robi, naprawdę wynikają z dobrych pragnień w nim. Tak, robi to bardzo głupio i byłoby fajnie, jakby mu się to naprostowało. Ale nagle zobaczyłem, że tam naprawdę nie ma wina. Tam nie ma, on nie, on nie chodzi z butelką wina, tak jak w tej historii. I kochani, ja nie, broń Boże nie mówię, że ludzie nie robią złych rzeczy, że mamy ich nie widzieć. Oczywi- oczywiście, że tak ma nie być. W sensie mamy je widzieć. Ale zadajmy sobie pytanie tysiąc razy. Czy to jest na pewno prawda? Czy za tym nie stoi coś innego? Czy to nie jest po prostu jakaś łuda szatańska? Czy to nie jest jakieś odwrócenie czegoś od nas samych, bo się sami czegoś boimy? Ponieważ dawno zauważyłem, że szczególnie mnie wkurzają w ludziach rzeczy, które najbardziej mnie samego we mnie wkurzają. Tylko oczywiście ja tego nie widzę. Dopiero jak się temu mocno poprzyglądam, to, to widzę, że to są te cechy, które ja mam w ogóle i one mnie wkurzają najbardziej we mnie, a ja próbuję je po prostu udawać, że ich nie mam, dlatego widzę je u innych. To jest bardzo ciekawe w ogóle, jak to działa. To pewnie by wymagało dużo większej jakiejś takiej, wiecie, rozkminy. Ale pomyślcie o tym, kochani. Czy nie dajecie się oszukiwać, czy... No właśnie. Pamiętacie to zdanie słynne świętego Tomasza z Akwinu? Ja wam już powtarzałem wielokrotnie, nie? Gdzie Tomasz mówił tak. Yy, niewiele neguj, ma... Przepraszam, jeszcze raz, wybaczcie, pogubiłem się. Yy, wiele afirmuj, niewiele neguj, wszystko badaj. Czyli wiele afirmuj, miej taką postawę, że generalnie afirmujesz, czyli spodziewasz się i szukasz dobra. Niewiele neguj, jak znajdziesz coś złego, oczywiście trzeba to nazwać, ale przede wszystkim wszystko badaj, wszystko sprawdzaj, a nie tak, bo mnie się wydaje. Kurczę, bardzo by nam się przydała taka mądrość. Moi drodzy, moi kochani, moi ulubieni, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za to nasze spotkanie. Bardzo się z niego cieszę. Zapraszam oczywiście jutro i pojutrze, jak zawsze wstawaki, nie wstawaki, tylko pustyniaki każdego dnia rano, czyli w sumie takie wstawaki wielkopostne. Miejcie najlepszy dzień dzisiaj. Bardzo was ściskam, bardzo was pozdrawiam, bardzo was błogosławię i do zobaczenia. Z Bogiem, pięknego dnia. Pa, pa!